Witajcie widzowie, właśnie kończy się rajd Europy Centralnej, ostatnia tegoroczna europejska runda W R C. Za mną tutaj jest jeszcze odcinek specjalny, za chwilę pewnie zobaczycie jeszcze przejeżdżające samochody. A my przechodzimy tradycyjnie do omówienia tego, co działo się w niedzielnej części rywalizacji oraz krótkiego podsumowania rajdu. Krótkiego, bowiem jak ten rajd pokazał, ciężko jest na ostatnią chwilę tuż po esie przygotowywać takiego vloga, bo jeszcze wiele może się zmienić i tak na przykład Leo Rossel, który prowadził wczoraj w rajdzie Europy Centralnej po ostatnim odcinku specjalnym, ukończył ostatni odcinek specjalny z łącznym czasem, który dawał mu liderowanie w klasie, nie dojechał do serwisu, coś elektrycznego zepsuło się w jego Citroenie C trzy i dzisiaj niestety już jako prowadzący nie jechał, efektem czego W R C dwa w rajdzie Europy Centralnej oraz jednocześnie W R C dwa Challenger wygrywa duet Jan Czerny, Ondrej Krajca. Na drugim miejscu również czeska załoga Filip Maresz, Radovan Bucha, a podium W R C dwa i W R C dwa Challenger Roberto Dapra i Luca Giulimetti kompletują. W klasyfikacji generalnej nastąpiła pewna rewolucja, pewna istotna zmiana, mianowicie pierwszego dzisiejszego odcinka specjalnego nie ukończył duet Thierry Neuville, Martin Wydaeghe. Urzędujący mistrzowie świata za szybko weszli w jeden z lewych zakrętów, kończąc go czołowo na spotkaniu z Balotem, który zabezpieczał barierki mostka, przez który przebiegał odcinek specjalny i dobrze, bo gdyby uderzyli w te barierki, mogłoby się to skończyć bardzo nieciekawie dla mistrzów świata. A teraz popatrzcie na samochód. Zatem rywalizacja jeszcze w najlepsze trwa, ale o tym oczywiście nie będziemy mówić, bo to już te dalsze, dalsze pozycje. Wszystko jest już jasne, jak chodzi o klasyfikację generalną rajdu i na ostatnim odcinku specjalnym następuje jedna zmiana, ale przejdźmy od końca. Ostatni wśród rally jedynek Sebastian Ogier z Vincentem Landais wygrywają Super Sunday, są najszybsi na wszystkich dzisiaj rozegranych trzech odcinkach specjalnych, bowiem ten odcinek, na którym Thierry Neuville z Martinem Wydaeghe wypadli, został przerwany i nadano wszystkim czas Sebastiana Ogier, który jako jedyny z dobrym czasem ten odcinek specjalny ukończył. Zawodnicy Forda, którzy również dojechali do mety, mieli już znacznie słabsze rezultaty na tej próbie. Zatem na trzech odcinkach specjalnych, które wszyscy pokonali, najszybszy był duet Sebastian Ogier, Vincent Landais, łącznie z Power Stage'em, który również wygrywają, zatem dziesięć punktów dla Seba, ale w punktację również nie będziemy wnikać, bo tu się jeszcze może pozmieniać i zostawimy sobie punktację na międzyrajdowego środowego vloga. Oczko wyżej wśród rally jedynek kończą Gregoire Munster, Luis Luca, a w czołówce, w której już mamy tylko rally jedynki, bowiem od dziesiątego miejsca mamy odpowiednio Maresza, i Czernego na dziewiątym i Solberga, który nie punktuje w W R C dwa na ósmym. Od siódmego miejsca mamy samochody Rally jeden, Josh McErlean, Eon Tracy kończą jako ostatnia z rally jedynek pięć minut czterdzieści osiem sekund za zwycięzcami. Przed nimi, o trzy i pół minuty przed nimi, Sami Pajari, Marko Salminen, dwie minuty trzynaście straty do zwycięzców. Adrien Fourmaux i Alex Coria, jedyny punktujący Hyundai. Na miejscu piątym, więc jako Hyundai oczywiście dostaną punkty za trzecie miejsce, a oczywiście Josh i Gregoire Munster, który kończy w trzydziestce gdzieś tam, dostaną punkty za czwarte i piąte miejsce. Ale Adrien Fourmaux, Alex Coria, piąte miejsce, dwie minuty cztery sekundy straty, zaledwie dziesięć niecałe sekund przed Pajarim. Takamoto Katsuta, Aaron Johnston, oni dziś nie liczyli się w walce o podium. Zajmują czwarte miejsce ze stratą siedemnaście i pół sekundy do Ojta Tanaka i Martina Järveoji, którzy dziś nie mieli takiego dobrego tempa jak wczoraj, którzy dziś nie byli w stanie obronić się przed Elfynem Evansem i Scottem Martinem, i to właśnie brytyjska para, wygrywając z nimi w bezpośrednim pojedynku dzisiejszy dzień, przeskakuje ich na ostatnim odcinku specjalnym Power Stage na drugie miejsce i zwróćcie uwagę, Tanak czterdzieści dziewięć i trzy dziesiąte sekundy straty do Rovanpery, a czterdzieści trzy i siedem dziesiątych strata Evansa. Kalle Rovanpera i Jonne Halttunen demolują resztę stawki, pokazują, dlaczego są dwukrotnymi mistrzami świata i chyba poniekąd Kalle odpowiada na pytanie, dlaczego nie zamierza kontynuować swojej kariery w W R C. Pojechał kapitalny rajd, tylko Sebastian Ogier mógł walczyć z Kalle Rovanperą aż do momentu, kiedy próbując Finom uciec, popełnił wczoraj błąd. Zatem zasłużone zwycięstwo dla Rovanpery, a w Mistrzostwach Świata wszystko przed nami, bo to, że Sebastian Ogier odpadł, nie zamyka mu drogi do mistrzostwa. Miał przecież przewagę dość znaczną nad Rovanperą i nad Tanakiem. Rovanpera i Tanak wywożą z centralnej Europy sporo punktów, Evans również. Także wszystko jeszcze może się wydarzyć, a przed nami dwa ostatnie rajdy, Japonia i Arabia Saudyjska. Wiele się będzie działo, na pewno będziemy na Motopasjach te rajdy omawiali. A na dzisiaj już kończę i tak jak wspominam, w środowym międzyrajdowym vlogu powiemy sobie więcej o punktacjach i o tym, co wydarzyło się już na mecie i po niej podczas rajdu Europy Centralnej W R C. Chciałem Wam bardzo podziękować za to, że byliście ze mną podczas tych kilku dni kolejnego już tegorocznego mojego wyjazdu, które przecież przede wszystkim odbywają się po to, żebyście mogli bezpośrednio z O S-ów słyszeć, co dzieje się w rywalizacji. Zatem dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Mam nadzieję, że się Wam podobały te międzyrajdowe vlogi z odcinków specjalnych. Mam nadzieję, że podobały się Wam te rajdowe vlogi z odcinków specjalnych, codzienne i jeśli tak, nie zapomnijcie o kciuku w górę, subskrypcji, dzwoneczku, komentarzu, udostępnieniu, postawieniu mi kawy i do zobaczenia.